Rosyjskie rakiety balistyczne uszkodziły kilka ambasad w centrum Kijowa rankiem dwudziestego grudnia. Ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że siły rosyjskie wystrzeliły pięć pocisków balistycznych Iskander M północnokoreańskich K N dwadzieścia trzy na Kijów rano dwudziestego grudnia i że siły ukraińskie zestrzeliły wszystkie pięć, ale odłamki pocisków uszkodziły infrastrukturę w Kijowie i spowodowały ofiary wśród ludności cywilnej. Rzecznik ukraińskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, M S Z, Heorhij Tychyj oświadczył, że rosyjski atak rakietowy uszkodził wiele ambasad w jednym budynku, w tym ambasady Albanii, Argentyny, Czarnogóry, Macedonii Północnej, Palestyny i Portugalii. Władze Kijowa poinformowały, że odłamki rosyjskich rakiet uszkodziły magazyny i infrastrukturę w Kijowie. Ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że siły rosyjskie wystrzeliły również pocisk balistyczny Iskander M, pocisk manewrujący K H pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć oraz sześćdziesiąt pięć dronów Szehyd i innych na Ukrainę w nocy z dziewiętnastego na dwudziestego grudnia, z czego ukraińska obrona przeciwlotnicza zestrzeliła czterdzieści dronów, a zakłócenia walki elektronicznej F spowodowały utratę dwudziestu dronów. Ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że nocne ataki dronów i pocisków rakietowych uszkodziły infrastrukturę cywilną w obwodach dniepropietrowskim, charkowskim, kijowskim i sumskim. Siły ukraińskie podobno przeprowadziły swój pierwszy atak wyłącznie przy użyciu bezzałogowych pojazdów naziemnych, U G V i dronów z widokiem z pierwszej osoby, F P V, podkreślając ciągłe wysiłki Ukrainy na rzecz wykorzystania innowacji technologicznych w operacjach naziemnych. Rzecznik ukraińskiej brygady działającej w kierunku Charkowa poinformował dwudziestego grudnia, że siły ukraińskie przeprowadziły swój pierwszy atak naziemny wyłącznie przy użyciu systemów robotycznych zamiast piechoty w nieokreślonym dniu w pobliżu Lyptsi, na północ od Charkowa, skutecznie zniszczyły nieokreślone rosyjskie pozycje podczas ataku. Rzecznik oświadczył, że siły ukraińskie przeprowadziły atak przy użyciu dziesiątek U G V wyposażonych w karabiny maszynowe, a także wykorzystały U G V do układania i usuwania min na nieokreślonych pozycjach w okolicy. Ukraińscy urzędnicy wielokrotnie podkreślali wysiłki Ukrainy w celu wykorzystania innowacji technologicznych i asymetrycznych zdolności uderzeniowych, aby zrównoważyć ograniczenia siły roboczej Ukrainy, w przeciwieństwie do gotowości Rosji do zaakceptowania niezrównoważonych wskaźników ofiar w zamian za marginalne korzyści terytorialne. Ukraina kontynuuje także wprowadzanie innowacji w produkcji dronów powietrznych. Ukraiński Sztab Generalny poinformował, że ukraińscy urzędnicy zakończyli testy drona podłączonego do kabli światłowodowych, który będzie bardziej odporny na zakłócenia związane z walką elektroniczną F. Siły rosyjskie niedawno wprowadziły takie drony w obwodzie kurskim i na Ukrainie. Ukraińska firma produkująca drony poinformowała, że niedawno zmontowała prototyp pierwszego drona F P V wykonanego wyłącznie z komponentów wyprodukowanych w Ukrainie.
Prezydent Rosji Władimir Putin ogłosił zamiar ukierunkowania politycznych i ideologicznych priorytetów Rosji na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wokół rosyjskich weteranów. Putin zaproponował dwudziestego grudnia, aby Rosja ogłosiła rok dwa tysiące dwudziesty piąty rokiem obrońcy ojczyzny, aby uhonorować rosyjskich weteranów wojny na Ukrainie i weteranów wszystkich innych rosyjskich wojen. Putin w szczególności złożył tę propozycję podczas posiedzenia Rosyjskiej Rady Państwowej, na którym omawiano wsparcie państwa dla rodzin, co było priorytetem Kremla na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, rok rodziny. Kreml podjął ostatnio kilka kroków w celu zaspokojenia i wzmocnienia pozycji rosyjskich weteranów wojny w Ukrainie. Program Czas Bohaterów, na przykład, ma na celu umieszczenie weteranów wojny na Ukrainie na lokalnych i federalnych stanowiskach rządowych w celu osiągnięcia dwojakiego efektu. Z jednej strony, aby uspokoić rosnącą część rosyjskiej populacji, która walczyła na Ukrainie, a z drugiej strony, aby zainstalować militarystyczne ideały na wszystkich szczeblach zarządzania. Skupienie się przez Putina na roku dwa tysiące dwudziestym piątym jako roku obrońcy ojczyzny ma prawdopodobnie na celu dalsze uspokojenie klasy weteranów oraz mnożenie organizacji i programów, takich jak Czas Bohaterów. Putin prawdopodobnie rozumie, że aby utrzymać zapotrzebowanie na siłę roboczą w swojej wojnie na Ukrainie, nie może pozbawić praw wyborczych rosnącej klasy weteranów, a zdefiniowane przez Kreml priorytety ideologiczne na dwa tysiące dwudziesty piąty rok prawdopodobnie mają na celu pozyskanie przychylności, a nawet kooptację tej populacji w miarę trwania wojny. Kreml nadal obwinia urzędników państwowych obwodu kurskiego za niepowodzenie w reagowaniu na wtargnięcie Ukrainy do obwodu kurskiego. Kremlowska agencja prasowa T A S S poinformowała dwudziestego grudnia, powołując się na źródła w organach ścigania, że rosyjskie władze zatrzymały dwudziestego grudnia dyrektora generalnego Państwowej Korporacji Rozwoju Obwodu Kurskiego Władimira Łukina pod zarzutem nadużycia władzy w związku ze zdefraudowaniem stu siedemdziesięciu trzech i dwóch dziesiątych miliona rubli, około jeden i sześć dziesiątych milion dolara amerykańskiego, na budowę fortyfikacji w strefie przygranicznej obwodu kurskiego. dziewiątego grudnia rosyjskie władze zatrzymały również byłego zastępcę dyrektora Korporacji Rozwoju Obwodu Kurskiego Igora Grabina pod podobnymi zarzutami. Kreml obarczył ostatnio kozłem ofiarnym byłego gubernatora obwodu kurskiego Aleksieja Smirnowa, który prawdopodobnie miał być zaangażowany w rozwiązywanie problemów społecznych w obwodzie kurskim i tłumienie lokalnych protestów, jednocześnie odwracając uwagę od niepowodzenia Rosji w odparciu ukraińskiej inwazji. Roman Alechin, rosyjski bloger wojskowy i doradca gubernatora obwodu kurskiego, skomentował aresztowanie Łukina i stwierdził, że urzędnicy pracujący dla Korporacji Rozwoju Obwodu Kurskiego nie powinni ponosić odpowiedzialności za niepowodzenie Rosji w obronie granicy obwodu kurskiego, ale raczej, że wina powinna spaść na podmioty odpowiedzialne za bezpieczeństwo rosyjskich granic w czasie wojny, w tym rosyjskie Ministerstwo Obrony, M O N i Dyrekcję Straży Granicznej Federalnej Służby Bezpieczeństwa, F S B. Kreml nadal wskazuje jednak, że nie ma zamiaru faktycznie rozwiązywać tych kwestii w obwodzie kurskim.
Prezydent Rosji Władimir Putin poświęcił część swojej dorocznej telewizyjnej konferencji prasowej Direct Line dziewiętnastego grudnia na omówienie swoich planów przeprowadzenia dużych projektów mieszkaniowych i odbudowy infrastruktury na okupowanej Ukrainie, na co Kreml nie zwraca uwagi na swoje terytorium w obwodzie kurskim. Nowy gubernator obwodu kurskiego Aleksander Hinstein, którego Putin mianował na miejsce Smirnowa, oświadczył dwudziestego grudnia, że państwo rosyjskie nie weźmie na siebie wszystkich kosztów odbudowy obiektów obwodu kurskiego zniszczonych podczas wojny ze względu na wysoki stopień zniszczeń i inne zobowiązania finansowe państwa, w tym gwarancje socjalne i dalsze finansowanie wojny na Ukrainie. Prezydent Rosji Władimir Putin powiedział, że powinien był naruszyć zawieszenie broni, które narzucił Ukrainie w dwa tysiące czternastym roku, rozpoczynając inwazję na pełną skalę jeszcze wcześniej, gdy został poproszony o przemyślenie swojej decyzji o ataku w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Putin odpowiedział na pytanie mediów podczas dorocznej telewizyjnej konferencji prasowej Direct Line dziewiętnastego grudnia, czy zmieniłby swoją decyzję o rozpoczęciu pełnej inwazji na Ukrainę, gdyby miał to zrobić ponownie, stwierdzając, że powinien był podjąć tę decyzję wcześniej. Putin dodał, że Rosja powinna była systematycznie przygotowywać się przed inwazją na pełną skalę i fałszywie twierdził, że Rosja spontanicznie dokonała inwazji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po tym, jak Ukraina bezpośrednio ogłosiła, że nie będzie przestrzegać porozumień Mińsk dwa. Porozumienia Mińsk drugi były niezwykle korzystne dla Rosji, nakładając na Ukrainę szereg zobowiązań, które zrzekły się podstawowych elementów ukraińskiej suwerenności i pozwoliły rosyjskim pełnomocnikom wspieranym przez rosyjskie siły zbrojne na dalsze okupowanie obszarów, które zajęli podczas pierwszych inwazji w dwa tysiące czternastym roku. Porozumienia nie nakładały żadnych zobowiązań na Rosję, która uczestniczyła w negocjacjach jako rzekomy neutralny mediator. Ustanowiły one zawieszenie broni, które rosyjscy pełnomocnicy nieustannie naruszali przy rosyjskim wsparciu. Porozumienia z Mińska drugiego zaakceptowały również fałszywą rosyjską narrację, że rosyjscy pełnomocnicy na Ukrainie byli niezależni od Moskwy, a Putin nalegał, aby Ukraina dotrzymała swoich zobowiązań, nawet gdy pełnomocnicy, działający bezpośrednio na rozkaz Moskwy, naruszali własne zobowiązania. Porozumienia z Mińska drugiego nie wymagały od Rosji wycofania swoich sił zbrojnych z okupowanych obszarów Ukrainy, a Rosja wykorzystywała pozycje na okupowanych obszarach jako miejsca postoju dla inwazji na pełną skalę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Putin nalegał, aby negocjacje z Ukrainą opierały się na tych samych żądaniach, które wysunął przed inwazją i w momencie największych rosyjskich zdobyczy terytorialnych, pomimo faktu, że Ukraina zabezpieczyła Kijów i wyzwoliła znaczną część terytorium, które jego siły posiadały w tym czasie. Putin powiedział podczas Direct Line, że jest gotowy do prowadzenia rozmów z Ukrainą bez warunków wstępnych, że wszelkie rozmowy muszą opierać się na tym, co Rosja i Ukraina uzgodniły podczas negocjacji w Stambule w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy wojska rosyjskie nacierały na Kijów oraz we wschodniej i południowej Ukrainie, a także na realiach, które rozwijają się obecnie w terenie.
Putin powtórzył, że żądania, które przedstawił w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, M S Z, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, aby siły ukraińskie wycofały się z całych obwodów ługańskiego, donieckiego, zaporoskiego i chersońskiego, zanim Rosja zgodzi się na zawieszenie broni lub negocjacje pokojowe, są nadal aktualne. Projekt traktatu, który powstał w wyniku negocjacji ukraińsko-rosyjskich w Stambule w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, stanowił, że Ukraina będzie trwale neutralnym państwem, które nie może przystąpić do NATO, i nałożył ograniczenia na ukraińskie siły zbrojne podobne do tych nałożonych przez traktat wersalski na Niemcy po I wojnie światowej, ograniczając ukraińskie siły zbrojne do osiemdziesięciu pięciu tysięcy żołnierzy. Żądania Rosji w Stambule były głównie bardziej szczegółowymi wersjami żądań, które Putin przedstawił w miesiącach poprzedzających rozpoczęcie inwazji na pełną skalę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w tym o demilitaryzacji i neutralności Ukrainy.